Zatrzymanie Michała Nowickiego, prowadzącego kanał Odrodzenie Komunizmu przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, trudno określić inaczej jak cyrk. Po prostu cyrk. Chciałem wyrazić swoją solidarność z Michałem, który jest represjonowany za to, że wzywał do obalenia pomnika Romana Dmowskiego i, jak twierdzi prokuratura, propagował ustrój totalitarny. Oczywiście nie jest łatwo się z nim solidaryzować, ponieważ wiele jego poglądów politycznych uważam za, delikatnie mówiąc, kontrowersyjne, a jego styl zahaczający o patostreaming wręcz szkodliwy dla ruchu lewicowego. Też jego poglądy na historię ruchu robotniczego i historię najnowszą wydają mi się co najmniej dziwne, a w wielu punktach absurdalne. Nie zmienia to faktu, że to zatrzymanie było elementem represji politycznych. Do tego zaangażowano Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, która powinna się zajmować poważnymi zagrożeniami dla bezpieczeństwa, terroryzmem, przestępczością zorganizowaną. Agenci zostają wysłani do tego, aby zatrzymać kogoś, kto wrzuca mniej lub bardziej śmieszne piosenki i wierszyki na YouTube'a. Państwo osiąga kolejne poziomy absurdu, kolejne poziomy żenady. Czy ktoś w Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego puknął się w te puste łby, żeby zobaczyć, ile pieniędzy kosztuje taka absurdalna akcja wobec youtubera? Więc pamiętajcie, agenci, pamiętajcie, politycy, ta władza minie, smród zostanie, ale wy wcześniej czy później zostaniecie z tych represji politycznych rozliczeni. Pamiętajcie słowa pieśni Czerwony Sztandar, sędziami wówczas będziemy my. I zostaniecie rozliczeni. Zostaniecie rozliczeni pisowscy bałwani, agenci, wszyscy ci, którzy doprowadzają do marszy na cześć tak zwanych żołnierzy wyklętych, zwykłych bandytów, ci, którzy stawiają pomniki bandytów. Zostaniecie rozliczeni, bo to wy właśnie propagujecie totalitaryzm, to wy właśnie stosujecie totalitarne metody. I to, że Michał Nowicki jest tutaj postacią kontrowersyjną, łatwą do uderzenia, służy wam za pretekst do rozpoczęcia represji i sądowania, czy będą wyrazy solidarności, czy będą wyrazy oburzenia. Dlatego uważam, że wszyscy powinni w tej chwili solidaryzować się z Michałem, czy go lubią, czy nie, bo następny może być ktoś, kto opowiada prawdziwą historię, najnowszą, kto walczy o kwestie społeczne, prowadzi sensowniejszą działalność.